Jedziemy.
Samochodem.
Tak, jedziemy do tego sklepu, którego nie ma u nas w pobliżu. Zobaczymy, co tam ciekawego świątecznego jest. To się później odezwie. Ośmy dojechali. Taki mały spoiler. Proszę bardzo.
Elfa z Mikiego.
Mickey Elf. Zobacz, jakie fajne kubki, a ja sobie obiecałam, że też jeden kubek muszę kupić niestety. I nawet są talerzyki. Boże, Boże, Boże. A w tym roku jest w ogóle 25-lecie tego filmu ogólnie, wiesz? Miałabym swój własny, personalizowany szalik. W królestwie piżam. Czekaj, a pokażę jeszcze raz.
No.
O matko. A on był takim nieudacznikiem życiowym, wiesz.
A nie chcesz być z Gretkiem?
Nie, nigdy nie lubiłam smerfów.
Będziesz smerfem z Gretkiem.
Ty możesz być jak chcesz.
Nie.
Mogę ci kupić. Czy wy też tak macie, że nigdy nie bierzecie tej pierwszej rzeczy z brzegu, tylko zawsze tam gdzieś tam szukacie?
Ja.
Bo ja uważam, że ta pierwsza zawsze jest zmacana. No nie? Najgorszej jakości zawsze jest.
I gladecznica.
No nie wiem, po prostu zmacana jest dla mnie nieakceptowalna. No i już jej nie kupię. Dziękuję. No, a my teraz jedziemy na ptaka.
To jeszcze mi ogarnij taką, o, taką skromną kokardę. Na czubek.
Sama jesteś czubek.
Smacznego.
Dziękuję.
Zobaczcie, chyba był u nas Mikołaj.
Yerba mate herbata. Yerba X.
Musiałeś być bardzo grzeczny w takim razie.
<laughs> Ja zawsze jestem grzeczny, nie musiałem być, tylko po prostu byłem sobą.
Boję się.
Zabiera prezenty.
<laughs> I zamykam oczy, nie patrzę. Co to takiego jest? <laughs> O, ten Mikołaj to bardzo niedobrze zna, a w zasadzie to chyba uznał, że byłam bardzo grzeczna w tym roku. No bardzo się cieszę. Dziękuję świętemu Mikołajowi. Słuchajcie, nagrywam już nowym aparatem, także nie wiem, dajcie znać, <laughs> czy jest jakaś różnica. Wydaje mi się, że powinna być, no ale tak tylko mówię. Więc otworzymy sobie dzisiaj numerek 6, bo dzisiaj mamy Mikołajki. Chciałam poczekać, aż będzie no, po prostu jaśniej, bo już pierwsze prezenty za nami. No ale jeszcze kalendarz coś na pewno ciekawego dla mnie przygotował, więc tutaj mamy numerek 6. A jak to takiego? O, jaki śliczny. Piękny. To są perfumy z takim słonikiem. Prześliczne. MCM. Taka marka. O, jak miło. No, to będzie testowanie nowego zapachu. Ale się cieszę. W ogóle jaka fajna, jaka fajna butelka. Mega jest. Także numerek 6. Dzisiaj takie perfumki. W sumie to pokażę Wam jeszcze, co dostałam za inne prezenty na Mikołajki, z okazji Mikołaja. I tutaj dostałam takiego czekoladowego bałwanka. Od mamy, tutaj od koleżanki takiego Mikołaja z Kindera. A tutaj dostałam od koleżanki też taki fajny nowy kubek świąteczny, także zaraz sobie otworzymy do herbatki. I tutaj chyba takiego pierniczka. Tak, w kształcie bałwanka.
Jak nowy kubek, to musi być też do tego herbatka, więc zabieramy się za szukanie numerku 6. Jest szósteczka. Miła sentencja, miłe słowa na dziś. I słuchajcie, numerek 6. Christmas tea. Herbatka iście świąteczna. Także zabieram się za zaparzanie w moim nowym kubeczku. Pieski już w kolejce czekają na mikołajkowy prezent. To był jeden z, ale teraz czas na smaczka. No i mamy te twarde rurki, ale są chociaż 3. Dobra, to może tak, podzieliłam ostatnio. Dobra, to w takim razie już Wam tutaj dzielę. Największego dostanie Negus. Proszę bardzo. Jessiczka dostanie takiego troszkę mniejszego. Cindy troszkę większego. I Mini takiego średniego. No. Jedzcie sobie, bo pyszne jest. Prawda? Negus zadowolony. Wszystkie są zadowolone pieski? Wszystkie? Okej.